I kolejne, a nie mówiliśmy, tak? A nie mówiliśmy, to jest informacja od jednego z Was. E, rząd uderza w fotowoltaikę, o tym Business Insider. Proszę Państwa, oczywiście, że trzeba będzie z punktu widzenia interesów pana Rockefellera, który zainwestował w energetykę atomową na terenie wschodniej Europy, że trzeba będzie wprowadzić utrudnienia do fotowoltaiki. Oprócz trochę nieudanych, siermiężnych prób przemycenia wśród antysystemowego elektoratu, widowni, słuchaczy, że fotowoltaika się pali, że to jest, proszę Państwa, że coś tam, że to jest niebezpieczne i tak dalej. To, proszę Państwa, to właśnie był atak na odnawialne źródła energii, na niezależność, na naszą niezależność. I już jest, proszę Państwa, wdrażana procedura rzucania kłód pod nogi tym wszystkim, którzy będą chcieli otworzyć farmy fotowoltaiczne. Nie będzie to jak do tej pory takie łatwe, tylko będzie to dziesięciokrotnie droższe i bardziej skomplikowane. Nawet, nawet z możliwością odrzucenia wniosków o zaopatrywanie sieci krajowej w energię od poszczególnych prosumentów. Tak? To, to, to nawet, nawet jest z tym związane. A ja w ogóle uważam, że fotowoltaika, gdy te elektrownie atomowe pana Rockefellera ruszą już, to, to w ogóle, proszę Państwa, fotowoltaika będzie zaciukana. Zrobią to, rozłożą to w czasie. Proszę Państwa, pamiętamy, jak namawiano nas na ekogroszek, eko groszek, powtarzam, ludzie nakupowali piecu, potem się okazało, że to są kopciuchy, że to jest nie można. Namawiali nas na gaz, że to jest eko, a dziś wszystko już nie jest eko i tak, i tak samo zrobią z fotowoltaiką. Tak samo zrobią. Proszę Państwa, zjarają ileś instalacji fotowoltaicznych, media rozścierwią się tytułami, że palą się, palą się, jest niebezpiecznie. Rząd w obronie narodu, dla dobra Polski wprowadzi tak surowe normy, yy, przyjdą inspektorzy, będą, yy, będą to sprawdzać, pozamykają ten, ten niezależny prąd u wielu z nas, z Was, e, bo, e, bo prąd ma być dostarczany kablem olicznikowanym przez pana Rockefellera. To po to jest robione. To wolność zawsze jest dana tylko na chwilę. Tak jak wolność nam, Polakom, była dana na chwilę tylko na początku lat dziewięćdziesiątych, a potem już było coraz mniej tej wolności. I tak samo będzie, tak już, już się dzieje z fotowoltaiką. Pozorna wolność na początku, ten kto skorzystał jakiś czas, potem te farmy fotowoltaiczne będą zamykane, ja Państwu to gwarantuję, za jakiś czas. Może mnie już nie będzie, ale wyjdzie na moje. Także tak, rząd uderza w fotowoltaikę. Oczywiście, dla czyjego interesu? No nie dla naszego, no nie dla naszego. Dla centralnego kabla, który kiedyś będzie własnością pana Rockefellera. Wspomnijcie to, nawet gdyby tam pan Jacques Solorz, który tam W ogóle nawet nie musi mieszkać w Polsce. To wybudował, to proszę Państwa, puści to na giełdę, te, te, wykupi to Nationale Nederlanden. A zobaczycie, tak, tak to będzie. System giełdowy jest systemem paskudnym, choć może taki nie być, może być dla nas korzystny, pod warunkiem, że będziemy mieli rząd po swojej stronie. Ale raczej, raczej bym unikał, unikał tego typu inwestycji, proszę Państwa, bo to jest zdanie się na łaskę i niełaskę tych, którzy potrafią sterować giełdą. To, to jest zupełnie nam niepotrzebne. To jest ab- absolutnie niepotrzebne. Te, tego typu finansowanie, jeżeli któraś spółka wchodzi na giełdę, to po to wchodzi na giełdę, że liczy, że rozprzeda część udziałów. To i dzięki temu kapitałowi, który uzyska, rozwinie firmę. To można zupełnie w inny sposób rozwiązać. Nie potrzeba wcale do tego giełdy. Giełdy to są spekulacje e, prowadzone przez wyrachowanych graczy, którzy już od dziesięcioleci, można powiedzieć od wieków, nauczyli się w białych rękawiczkach, omijając instytucje regulujące pracę giełd i tak, tak działać, żeby by było w ich interesie, a cała reszta myśli, że to są naturalne trendy skoków i spadków na giełdach.